Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w trzynastym odcinku Secret High School Love Stories. Jak widzicie, o, lecimy z pełnym koksem. Rozdział trzynasty Zjawa, jest przed nami jeszcze czternasty, piętnasty, szesnasty i koniec. Jestem mega zadowolona, że nareszcie skończę tę serię. Albo w ciągu dwóch albo czterech dni. Zależy, yy, ile odcinków nagram dzisiaj, jutro. Jest troszeczkę późno już, a jak wiecie, na każdy następny odcinek czeka się kilka godzin, więc lecimy, nie przedłużamy. Pozwólcie, że napiję się herbatki. Minerva wpatrywała się w zdjęcia. Mówisz mi, że widziałaś to, kiedy porysowałaś samochód? Uwierz mi, wiem, jak to brzmi. Tylko pewnie byłaś zmęczona i... Chyba tak. Dzieciaki ze szkoły lubią robić żarty kierowcom, szczególnie wieczorem. Przebierają się za duchy. Zazwyczaj robią to w Halloween. To pewnie to. Poza tym światła, cienie drzew. Do tego miałam ciężki dzień. Dokładnie. Ale to zdjęcie... Kiedy teraz o tym myślę, widziałam parę rzeźb w tym pokoju. Jedna musiała stać za nami, po prostu jej nie zauważyłam. Pewnie to to. <laughs> Jakie tłumaczenie sobie. Jestem pewna, że jest jakieś proste wyjaśnienie, po prostu oglądamy za dużo horrorów. Jeju, się już rozdrabniacie, ustaliłyście, że to jest ten... Rzeźba przykryta prześcieradłem, no. Racja. Tego już za wiele, ale nie mogę pokazać mamie, jaka jestem rozbita. Jutro pogadam z Sarą. Idziemy rano na zakupy. Mhm. Dam ci teraz trochę odpocząć. Dobranoc, kochanie. Dobranoc, mamo. Takie... Ale w ostatnim odcinku był taki ogień, no tyle teraz takie mech. Udało mi się uwolnić od tego nieprzyjemnego uczucia z poprzedniej nocy. Chyba jestem tak podekscytowana zakupami, że przestałam martwić się głupotami, no nareszcie. Nawet nie czujesz, że rymujesz. Mam ochotę ubrać coś wystrzałowego. Dajcie mi coś wystrzałowego, to ci założę. Weźmiemy, założymy vintage, co mi tam. Słodko i pięknie. Co zrobić z włosami? Mam ochotę na te zielone włoski. Dokładnie tak. O Boże, wyglądasz okropnie. Przesłodko. Chciałabyś. Super. Nie będę mówić mamie, że idę robić zakupy przed wyjazdem do Rzymu. Dam jej się uspokoić. Jestem pewna, że mnie puści, muszę tylko wracać o odpowiedniej porze i zająć się obowiązkami. Pokażę jej, że jestem wystarczająco odpowiedzialna. Dzisiejszy odcinek będzie stał pod hashtagiem kiczu, bo po prostu to, jak cię ubrałam, to jest dno mojego dna. Pora iść, zanim w galerii będzie mnóstwo ludzi. No, powiem, że nie wiem, co mam powiedzieć.
W galerii nie było tłoczno, więc Minerva i Sara zajęły się przeglądaniem ubrań. Brzmiałaś na trochę zaniepokojoną przez telefon. Kłopoty z chłopakami? Zabawne. Nie zupełnie. No dalej, coś musiało się stać w międzyczasie. Cóż, dostałam parę słodkich es em esów i trochę flirtowałam. Kiedy? Nawet ja nie pamiętam. Doprawdy? Tak, ale nie chodzi o to. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Czemu nie umówisz się jednym i drugim? To najlepszy sposób, żeby podjąć decyzję. Nie dowiedzą się. No akurat się nie dowiedzą. Jeszcze nie zapomnijcie, nie zapominaj, że Adam ma dziewczynę. Nie rzuci jej tak po prostu dla ciebie. W związku z tym, że nie chce mi się oglądać reklamy, tak zrobię. Tak zrobię, ale muszę być ostrożna. To proste, spotkaj się jednego dnia z Adamem, a drugiego z Jankiem. Pójdźcie w inne miejsca. Wow, wiesz z doświadczenia? To dość osobliwy pomysł. O nie, podoba mi się tylko jeden chłopak. Założę się, że wiem, kto nim jest. No super. Cięcie. Okej, przepraszam za przerwę. Kontynuujemy. Założę się, że wiem, kto nim jest. Wiem, że wiesz. Jestem taka oczywista. Nie jesteś, ale to słodkie i jestem twoją najlepszą przyjaciółką, pamiętasz? Mm-mm. Nie pamiętam, wiesz? <laughs> Tak głupio się pyta. Może to był sarkazm, ja nie wyłapałam, bo od dawna nie miałam przyjaciółki. <laughs> Coś mi mówi, że Bartek też to czuje. Jeżeli ktokolwiek zauważył w zachowaniu Bartka jakiś, jakieś oddziaływanie w stronę Sary, napiszcie mi to w komentarzu, bo ja ani razu tego nie zauważyłam. Mam nadzieję. Poczekam, aż zrobi pierwszy ruch. Zrobiłabym facepalm, ale jestem wymalowana. To jest takie... Kobieto, ty serio liczysz na to, że facet zrobi pierwszy ruch? Oni są jak takie małe kurczaczki w jajkach, nie? Trzęsę się, bo zobaczyłem świat. O nie, on mnie zniszczy. I to jest takie... What? No, dzisiaj to my musimy być silne za facetów i za siebie. Na pewno zrobi. Tak czy siak, nie o to się martwię. Minerva opowiedziała Sarze o wszystkim, co się stało, łącznie ze snem, który miała. Pokazała jej też zdjęcie, nawet ja nie wiem, jaki miałaś sen. Nie nadążam, ta rzeźba. W tym rzecz, nie jestem pewna, czy to jest rzeźba. Jezu, jeszcze ciągnie ten wątek, nie? Ustaliły z mamą, że to jest rzeźba. Ja dla świętego spokoju psychiki bym tak przyjęła, tak myślała i zostawiła to w spokoju. Ale nie, ona musi to rozważyć. A więc co, iluzja optyczna czy coś? Jak fejkowe duchy? Co tu widzisz? Widzę, że opcja tylko cienie jest za reklamę. A wiecie co? Wezmę tą reklamę i zobaczymy, co się wydarzy.
Okej, wybieramy opcję tylko cienie. Może to tylko cienie, światło padające na aparat pod różnymi kątami, ale z pewnością wyglądają realistycznie. No, aż się przestraszyłaś. Twoja mama zresztą też. Nie powiedziałaś tego. Musisz przyznać, że to dziwne. Pewnie, że tak, ale takie rzeczy się zdarzają. To nie znaczy, że mamy do czynienia z jakimś zjawiskiem nadprzyrodzonym. Zapominasz o jednej ważnej rzeczy. To znaczy? Nie ma czegoś takiego jak duchy. No i wreszcie włączył się głos rozsądku. Nie ma czegoś takiego jak duchy. Wszyscy się ich boimy, ale one nie istnieją, nie? Swoją drogą, komentujcie, jeżeli ktoś ogląda. Kiedy Sara to mówiła, straciła równowagę, jakby ktoś niewidzialny ją popchnął. Nie, no co ty, duchy nie istnieją. Co ty, po prostu powietrze mnie potknęło, popchnęło. A zanim Minerva zdążyła coś zrobić, Sara spadła ze schodów. O Jezu. Aha. Krzyczała, siedząc na podłodze, trzymając się za kostkę. W takiej sytuacji się nie krzyczy, tylko próbuje zachować spokój, no bo jak zaczniesz krzyczeć, to wszyscy myślą, że umierasz. Przynajmniej. <laughs> Sara! Jakie głupie pytanie. Wszystko okej? Nie, kuźwa, przeżyłam, cud się stał. Moja kostka. Potknęłaś się? To zdarzyło się tak szybko, nie mogłam cię złapać. Potknęłaś się. Ta sytuacja jest tak nielogiczna. Nie, nie, nie potknęłam się. To było jakby sama nie wiem. No, widzisz, że ona sama nie wie, a ty ją jeszcze pytaniami mordujesz. Nie mogę w to uwierzyć, przecież nie jesteś niezdarą. Naprawdę boli. A co? Jak się skręci, to boli. Wiesz, ludzie, miałam dwa razy w życiu skręconą. I stopę, i rękę, nie? Nadgarstek. To jest taki ból, jakby wam za każdym, przy każdym ruchu chcieli oderwać kończynę. Serio. Skręcenie, nie wiem jak jest ze złamaniem. Odpukać, nie chcę wiedzieć. Jeszcze raz odpukam, żeby było. Skręcenia przeżyłam. Znaczy z ręką nie wiadomo jak to było, nie? Bo lekarz śmiesznie nie potrafił stwierdzić, czy mam złamaną, czy skręconą, na wszelki wypadek gips. Tak leczył w Polsce. Jeszcze prywatnie. Hmm. Oczywiście, że ci pomogę. Może zadzwonię do twojej mamy. Nie, będzie się zamartwiać. Poza tym mm, nie chcę zrujnować naszych planów w związku z wyjazdem do Rzymu. Będzie dobrze. To tylko na pewno skręcenie, a skręcenie, mówię, jest okropne. Pod, pojedź taksówką, odpocznij trochę, ale jeśli nadal będzie cię bolało, to pójdziesz do lekarza. Obiecujesz? Obiecuję. Przepraszam, że zepsułam nasz dzień zakupów. Nie bądź głupia, będzie mnóstwo okazji do zakupów. Zrób sobie okład z lodu i będzie lepiej. Mhm. Że jest skręcone, to nie będzie lepiej po zwykłym okładzie. Zrobię to, jak tylko dojadę do domu, ale nie jedziesz ze mną? Pojadę za tobą. Pójdę jeszcze do apteki po coś na opuchliznę. Zobaczymy się później. Czy to przypadek?
No dobra, pomijam fakt, że ja nie wierzę w przypadki, ale... No bez kitu, takie rzeczy się nie dzieją, no. To się stało zaraz po tym, jak powiedziała, że duchy nie istnieją. Minerwa była tak zamyślona, że prawie nie usłyszała dźwięku telefonu. Od pana Nowaka. Zgaduję, że zaczęły się już dziać jakieś niewyjaśnione rzeczy. A ty skąd o tym wiesz? Minerwa nie mogła uwierzyć własnym oczom. Czy pan Nowak ją obserwował? To niemożliwe. Gdzie miałby się schować? Jeśli tak, musisz wysłuchać całej historii. Mam areszt domowy aż do rozprawy sądowej, więc musiałabyś do mnie przyjść. Nie jestem na tyle głupia. To jak masz zamiar dowiedzieć się, całe, poznać historię w sensie? Nie powie ci przez telefon, bo go do wariatkowa wyślą. Okej. Minerwa znalazła Sarę siedzącą na krześle w ogrodzie. Lepiej? Trochę. Lód zdecydowanie pomaga. No, ja pamiętam, jak skręciłam stopę, to mi nawet y, chłodzące te takie nie pomagały. Tak bolało, że masakra. Nałóż tą maść, kiedy lód stopnieje. Opuchlizna powinna zniknąć do jutra. Naprawdę? Dzięki, tak bardzo martwiłam się o Rzym, ale myślę, że jutro już będę mogła chodzić. Radziłabym odpoczywać. Pewnie, że tak. Kostka nie wygląda tak źle. Co jest? Wyglądasz na zdemotywowaną. Minerwa przez chwilę wahała się, ale pokazała Sarze wiadomość. To śmieszne. Wiem, też tak na początku pomyślałam. Na początku? Cóż, dostałam tą wiadomość zaraz po tym, jak spadłaś ze schodów i... Co? Musisz przyznać, że to dziwne, że spadłaś, jak tylko powiedziałaś, że duchy nie istnieją. I ta sprawa z moją mamą. Potrzebuję odpowiedzi, Sara. Nie na wszystko, Minerwo, są... Można znaleźć odpowiedź. Co powinnam zrobić?
Łza.
Okej, przepraszam za przerwę. Ym, w międzyczasie oglądałam reklamę i idziemy do niego. Chcę wiedzieć, co się wydarzy. Wiesz, że jestem sceptyczna co do tego, ale czułam, jakby mnie ktoś popchnął. Boję się. Dowiemy się, o co chodzi. Nie martw się. Kiedy tak o tym myślę, to pan Nowak pewnie tylko szuka pomocy. Może potrzebuje świadka albo kogoś, kto, mm, z kim mógłby porozmawiać. Pewnie tak. Co masz zamiar zrobić? No pójdę do pana Nowaka. Nie mam wyboru, pójdę do niego i może coś się dowiem. Ale to zbyt ryzykowne, będziemy rozmawiać przez okno. Mam ciebie, napiszę do ciebie, zanim pójdę i jeśli nie odezwę się w ciągu godziny, ty zadzwonisz na policję. Fajny plan, nie żeby coś. <laughs> Okej. Kiedy rozglądała się po salonie pana Nowaka, zastanawiała się, czy dokonała właściwego wyboru. Widzę, że czujesz się niepewnie, więc nie będę cię tu trzymał długo. Szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego przyszłam. Już słyszałam pana bajki. Raczej koszmary. W każdym razie przyszłeś, więc może wysłuchasz, co mam do powiedzenia. Pan Nowak położył na stole wielki plik dokumentów, gazet i książek. To wszystkie rzeczy mające związek z duchem, który zdołałem zobaczyć, zdobyć na przestrzeni lat.
Duchem? Bez względu na to, jak nazwiesz, jak to nazwiesz, jest tutaj. Klątwa to prawda. Nie byłoby cię tutaj, gdybyś uważała inaczej. Jestem pewny, że zdarzyło ci się już coś, czego nie umiesz wyjaśnić. Widziałaś może złotowłosą dziewczynę? Sen, droga, zdjęcie. Skąd on to może wiedzieć? Powinnam mu o tym powiedzieć? Pewnie, że powiemy. Tak, skąd pan wiedział? To ona szuka biżuterii. Spójrz na to, a zobaczysz, że nie zmyślam. Należy zwrócić biżuterię. Od kiedy ja nie jestem w stanie tego zrobić, ty musisz mnie zastąpić. Pomyśl o tym i o konsekwencjach. To nie jest kradzież. Zwrócisz ją prawowitej właścicielce. Przebrnę przez to i jeśli to potwierdzi to, co pan mówi, zastanowię się, co zrobić. Tylko o to proszę. Mhm. O, koniec rozdziału, jak miło. Szału nie ma. Zachód słońca. Aha, będą dwie randki, spoko. Szału nie ma, ale już wiemy... Szkoda, że nie będziemy za- zapoznawać się z tymi, tymi notatkami. Byłoby dużo ciekawiej. Myślę, że odcinek byłby wtedy dłuższy i jakiś taki... Bardziej byśmy się z tą, z tą historią zapoznali. No cóż, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście zapraszam na kolejne odcinki. Do następnego. Cześć i pa pa!